Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ali, a to kolejny odcinek z Margonem i zaczynamy sobie PvP z jakimś tropicielem, Paddy the Baddy się nazywa. Paddy'ego the Baddy'ego to ja znam, ale z UFC, mój drogi, tam to jest Paddy the Baddy, a tutaj to nie ma Paddy'ego the Baddy'ego. Co on tak uniki robi? Co on? Dobra, wycięty, bijemy zbrojmistrza, niestety pusty i lecimy sobie na Chokera. No i moi drodzy, <clears throat> jesteśmy na moim tancerzu, który jest prawie ulepszony, bo brakuje już tylko troszkę do plus 5. Tu jak widzicie mamy legendarną esencję stabilizacji, którą jak najbardziej sobie tutaj w tą czapkę wbiję. Ale <clears throat> powolutku, powolutku, pomalutku. Na razie chciałbym Wam tutaj przedstawić krótki, szybki opening z pierwszego dnia z otchłani, gdzie udało mi się na trzech postaciach wbić heroiczną skrzyneczkę, także zapraszam do obejrzenia.
Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the
Także moi drodzy, no jak sami widzieliście, udało się zlotać jedną legendę. To jest i tak dobry początek, jak na mnie, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, żebym kiedykolwiek zlotał jakąkolwiek legendę z tych skrzynek z otchłani, więc to naprawdę dobrze rokuje. Naprawdę. Więc jestem zadowolony, tym bardziej, że jest to fajna ulepka. Cieszyłbym się z tej czapki legendarnej na w sumie każdej innej postaci, czyli na 300, na 114, wtedy bym się cieszył jak najbardziej. Ale ta legendarna ulepa jest jak najbardziej trafioną. Jest jak najbardziej trafioną legendą, jeśli chodzi o ten 83. Oczywiście też dałaby mi fajną ilość, bardzo fajną ilość, jak to się nazywa? No, tej esencji, w sensie no, po rozbiciu tej czapeczki miałbym sporo tej esy, więc to też by była fajna opcja, żeby sobie taką czapeczkę rozbić, ale póki co ta ulepa jest jak najbardziej bardzo fajną Naprawdę powiem, bardzo, ale to bardzo fajną opcją. No i mam nadzieję, że więcej mi tej ulepy spadnie. No ale oczywiście, że nie będzie to sama ulepa, że pojawią się też inne legendy, takie jak właśnie choćby ta czapka, która i na 300, i na 114 bardzo by nam się przydała. No i moi kochani, to nie wszystko, jeśli chodzi o legendy. Zaraz Wam przedstawię jeszcze inną legendę, którą udało mi się zdobyć w bardzo ciekawy sposób, bo na telefonie. I zaraz Wam się pochwalę, bo tak jak mi napisali klanowicze, no to jest legenda po prostu top tier, jeśli chodzi o jej jakość, o jej statystyki i przystosowanie do profesji. I jest to legenda zdobyta na 184 poziomie. I zaraz sobie do niej przejdziemy. Pyk, pyk, pyk. Tylko jeszcze skoczę sobie tutaj tą postacią na Ingotię, bo nasza czteroręka Sofia ma 10 minut do końca respa, więc bardzo miło byłoby ją znaleźć. Tu mamy jeszcze chokera za 40 sekund, niecałe. No zbroj mistrza to już się nie będziemy łasić, ale tego chokera w sumie bym sobie zbił. I w sumie lognijmy sobie na tego 8.3, a później pokażę Wam ową legendę, którą zdobyłem. I nie wiem, czy to najlepsza decyzja z mojej strony. O, unikacik, fajnie. Nie wiem, czy to najlepsza decyzja z mojej strony, czy jednak nie do końca. Ale prawdopodobnie, mimo zdobycia tak fajnej legendy, mimo ulepszenia tej postaci, zbliżamy się do jej końca i będę ją prawdopodobnie resetował na inny przedział. Czyli nie będzie to przedział wyższy, tylko będzie to przedział niższy. A o legendzie mówię właśnie tej, czyli rogowaciźnie badacza. Bardzo fajny naszyjnik z bardzo fajnymi statystykami. <clears throat> Sorki. No po prostu top. Naszej top. No przekozacki jest. Ale chyba będzie musiał poczekać na nieco lepsze czasy. Bo ta postać, no tak jak już powiedziałem, niestety pójdzie do odstawki. Ok, moi drodzy, mamy tutaj bicie Rogera. Ok, mamy skrzynkę z Rogera i broń Unii Natanca. To iksujemy, może cokolwiek uda się złapać. I cóż. Lecimy sobie kamyczkiem. Szybki kamyczek. I czy coś nam wpadło? No niestety nie wpadło nam nic. Ale mamy tepka do trupiej, nie do tchóza, dziadu, do Tuzmer. Jeszcze raz i jeszcze raz do Tuzmer. I lecimy na wyspę Rem.
Lecimy na wyspę Rem, bo trzeba znaleźć tą czteroręką Sofię. <clears throat> Przepraszam, ale coś mnie dzisiaj krztusi. Musimy ją znaleźć, o ile nie wybili jej jacyś przeciwnicy, ale raczej nie powinni. Ale fajnie, fajnie, że tutaj jeszcze przerywnik z heroskiem. No i jak widzieliście, takie były, a nie inne dropy. Tu jeszcze nie przerzuciłem tego do depozytu. A też fajnie by było wykorzystać te unikaty, to herko między innymi właśnie na ulepkę. Właśnie na ulepkę tej czapki, na 8 trójce mojej. Ale na spokojnie tutaj najpierw sobie tą Sofię chcę znaleźć, bo później i tak chcę wykorzystać sobie te fajne tymczasowe kwity na wywołanie sklepu. Na mojej 300 chcę sobie je wykorzystać i polatać troszkę sianka, bo dawno tego nie robiłem. Ej, co jest grane? Gdzie jest ta czteroręka Sofia? Przyszedłem przed chwilą te akule, nie było. Wyspa Rem też nie było. No to zostało mi tylko bezdenne przepaści i tutaj ewentualnie korytarze wygnańców, bo cała reszta to już... No, dobra, wiecie co? Jeszcze nawet tu zejdę do tej sali żądzy P2. Mimo że już tutaj byłem, chwilę temu dosłownie, to jeszcze tak na zaś. Co by nie było, że gdzieś mi, wiecie, zrespiła dosłownie w ostatniej tysięcznej sekundy na plecach, to wolę sobie to jeszcze raz kliknąć. Dobra, i już dochodzimy sobie do ostatnich dwóch respów, jakie mamy do sprawdzenia. No jeśli wybili, no to szkoda, bo poświęciłem na to troszkę czasu. Jeśli jednak nie wybili, no to superancko, bo sobie zbijemy heroska eventowego. No. I to mi się nie podoba. I jeszcze tutaj jaskinia zagubionych. Nie wiem, czy w tej opuszczonych byłem, ale... Byłem? Sala Ech P1? Nie wiem, ej, powiem wam, że już dostaję takiego po prostu kręćka od latania po tej Ingoti. Naprawdę. No po prostu głupieję. Od latania w tych wszystkich pomieszczeniach to człowiek głupieje. Naprawdę. Tak sobie, moi drodzy, pomyślałem. No bo niestety, 120 nie znalazłem. I mamy zakończenie eventu, bo jutro o 13 chyba albo 11 będzie wyłączenie już całkowicie eventu i pomyślałem sobie, że a co tam, dajmy szczęściu jeszcze szansę i kupmy sobie dwa kuferki szczęśliwca. 3000 łusek. Niech będzie, spróbujmy. Może akurat to będą te szczęśliwe kuferki, które dadzą jakiegoś KCS-ka, które dadzą powiększenie depo, które dadzą torbę na teleporty. Zobaczmy, co będzie z pierwszego. Z pierwszego będzie łuska, będzie waluta i będzie samorodek.
Także no nie, nic takiego bardzo ciekawego. Zjedzmy sobie od razu łuskę. Tu sobie dodajmy. Odświeżę sobie ekranik, żeby tej legendy mi tutaj nie świeciło. O, choker. I a, tu jakby zaświeciło jeszcze, to by była historia. No i dobra, i drugi kuferek. Utrwalenie stroju. I to jest całkiem dobre. I mamy ucieczkę z walki i mamy jeszcze zwój przywołania drużyny na kolosa, czyli no totalny useless. Prawdę mówiąc tak samo jak kuferek z tymi nagrobkami, też raczej useless. Ile mamy? 5600. Dobra, to jeszcze odpalmy sobie jeden kufereczek. Jeden jeszcze odpalimy na pewno. Zobaczymy, co tutaj nam wpadnie. I zobaczmy. Jest błogo, jest rebitka, jest znowu waluta i kuferek kuponów. Okej. Tego typu. Tutaj błogo nam wpadło. Okej. To co? Ostatni sportowy, dobra, pyk. Ile mamy? 2600. No i elegancko. I jedziemy, ostatni. Proszę, coś dobrego. No i jest. Jest dobry los. To jest naprawdę dobry los, bo dało jesełki, dało torbę, dało tepy na kolosa, a to się przyda. I dało dwa razy runki. Także tutaj mamy bardzo dobry losik. Od razu sobie zjadamy. Mamy 3,5 tysiąca. To co? To jeszcze jeden? Dobra, ale teraz już na 100% ostatni. Na 100%. Niech nam tylko zniknie obramówka. Po legendzie. No ale tutaj plecak na teleporty. Fajna sprawa. I pół. I co mamy? Wyczerp, walutę, złoto, skracajki i samorodki. No dobra, no tutaj już troszkę gorzej. Dobra, ile mamy? 3 skrzynki tej waluty. Odpalmy sobie ją od razu. Ile mamy? 3, 5, 7. 7 waluty. No to co? Na dwa pakiety teleportów będzie jakiś na użycia. Okej, okej. Tu sobie kuferki otwórzmy. Co mamy? 3 na outfit. No 3 na outfit. Może będzie jeszcze jeden na outfit w depo, to się przerobi na 2 na teleporty. Tu mamy samorodki. No tu mamy plecak mistrza teleportacji, także piękna rzecz. Ja sobie go od razu podmieniam. Zaraz sobie też teleporty poprzekładam. No to był dobry drop. To był naprawdę dobry drop. Czy warto było tą loterię zrobić? No mamy tu utrwalenie stroju na event gwiazdkowy, bo na razie nie ma co tutaj tego wykorzystywać. Ale odpowiadając sobie, czy to była dobra inwestycja? Troszkę zabawy, troszkę że tak powiem, no loterii samej w sobie. No to na pewno się przyda, to się wykorzysta pewnie nawet dzisiaj, to się na pewno przyda, to się użyje, tu mamy samorodki, trochę tych samorodków jest, no. W ten sposób. No i tu jeszcze kupimy sobie jakieś dwa teleporty, wyczaimy, może będzie coś ciekawego z tych teleportów. No jak nie będzie, no to się to coś tak wybierze za tę walutkę. A, no i moi drodzy, jeszcze zapomniałem się pochwalić w sumie. O, pięknie, hero. Zapomniałem się w sumie pochwalić. Obniżyłem sobie tę broń jednoręczną. <clears throat> W końcu. Także mamy już i fizyk, i trutę obniżoną, elegancko. Możemy sobie nawet wbić tutaj herko. Pięknie. Pyk. 206 tysięcy. Także powolutku, ale idzie. Będziemy sobie zaraz bili bacę. Podobno ma lecieć przywo, więc czekamy. <clears throat> I jest i przywo. Zobaczymy, co tam z bacy. Na łowce zaklepana lega. Także zobaczymy, co nam tutaj spadnie. Jest i baca bez łowiec. I mamy skrzynkę hero, unikatowe buty i tyle. Czyli bez jakichś rewelacji. Bez jakichś rewelacji. Dobra. Byle się nie wyciupnąć. Ok. Można się zaraz z postaci wylogować. No niestety nie ma nic.
Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following
Toma, toma.
No i moi drodzy, przechodzimy sobie do następnej części tego filmu. No troszkę minęło i troszkę wydłużył mi się ten okres nagrywania tego odcinka, ale chcę dla Was nagrać w miarę dłuższy materiał, więc mamy kolejne efekty otchłani z dnia dzisiejszego. Dzień drugi, kolejne skrzyneczki na trzech postaciach, więc cóż, no lecimy sobie. Lecimy sobie z tymi skrzyneczkami, zobaczymy, co nam tu wpadnie. Miejmy nadzieję, że troszkę tej ulepy nam wpadnie. No i że coś się dzisiaj nam zaświeci.
Pyk, dobra, ostatnia skrzyneczka unikatowa. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Coś tutaj jest do wsadzenia. No i pyk, pierwsza unikatowa, druga unikatowa i trzecia. O proszę, do Herko, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, okej, tak to sobie ustawmy. No i mamy heroiczną skrzyneczkę. Dajmy sobie podgląd na chwilę. No jest tutaj taka fajna rzecz. Sprawdźmy. Co to za gówno? Jakieś przywołanie zażygane na kolosa. Ale dziadostwo. No nic, logamy sobie na 114, licząc, że tutaj przypisze nam szczęście nieco, nieco bardziej po prostu. I ta sama historia. Gdzie mamy te skrzyneczki? Ślepy jestem tutaj. Cyk. I cyk, jedziemy sobie. Okej, tutaj ulepka, fajnie, błogo jakieś, znowu ulepka, unikacik, potek, jakieś złotko, pyk, ulepka i potka. Okej, całkiem nieźle, dobra, i unikatowe. Raz. Proszę bardzo, mamy herko i unikatowy. Dobra, skrzyneczka, pyk. No i tutaj naszyjnik heroiczny. No i została 300. Od 300 sobie dzisiaj zaczynamy. Na 300 dzisiaj kończymy. Wczoraj żeśmy sobie od 300 zaczynali. Więc nie przedłużamy. Tak samo tu sobie ustawmy to i jedziemy. Zwykłe skrzyneczki. Liczymy tutaj na dużo, dużo ulepy. Okej, całkiem nieźle na razie. Co to jest? Skracajka. Okej, powiedzmy. Jeszcze dwie. Jedna. Błogo na łup, okej. No i dobra, trzy unikatowe. Pierwsza, druga i trzecia. Z tych unikatowych, co ciekawe, też może nam spaść legenda, która spadnie teraz. No niestety nie spadła. A ten pierścień swoją drogą jest całkiem niezły, więc załóżmy go sobie. Na pewno poprawi nam te statystyki. Miejmy nadzieję. A jak nie, no to w razie czego ten sobie wrzucę do depozytu. No dzisiaj bez legendy, moi kochani. Dzisiaj bez legendy. Szkoda, szkoda, wielka szkoda bym nawet powiedział. Ale ulepszmy sobie to, co możemy. To, co możemy sobie ulepszmy i zróbmy to tak, w ten sposób. Siup, tutaj sobie wrzućmy te dziady. Wykupiłem sobie jedną stronę depo więcej. Miejmy nadzieję, że to dobry ruch. Tutaj sobie weźmy te zwykłe potki. Tu sobie wywalmy to, co to jest? To jest odejmuje wyczerpanie. XD. I tutaj jakaś potka, to sobie tu wrzućmy na przykład. Dobra, wpłaćmy jeszcze sobie sianko. Okej, coś tam wpadło. Okej, i 114.
Na nią sobie tutaj też lognijmy. No okej. Tutaj też trzeba wykonać skok do Ithan. Hops. Tutaj mamy też kilka dziadów do wsadzenia. Dobra, wiecie co? Ja to sobie już przerzucę sam i zaraz się widzimy. No i dobra, jesteśmy. Ulepszymy sobie tę czapkę. Najpierw wrzućmy tam te kilka zwyklaków. Okej, no i dobra, i pakujemy. Mam nadzieję, że tu się wszystko zmieści naraz. Powinno. I ile z tego będzie? 47k ulepy, a tu będzie prawie 50. No dobra, okej, niech będzie. 262,5 tysiąca ponad. Najsik. I teraz czy to mi da już? To już da grubo. No dobra, no to dajemy. Hops. Prawie 400 tysięcy ulepy. Piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa. I moi kochani, w tym momencie ja pożegnam się z wami, jeśli chodzi o ten odcinek, i od razu zabieram się do nagrywania wam następnego materiału. Z racji, że moja postać została zresetowana, dostałem już zaproszenie na nową postać. No i nie przedłużając... Oh shit, najsik. Proszę, proszę. Fajny skinek swoją drogą. Nie przedłużając, ja zabieram się za przekładanie ekwipunku do expa, a wam życzę miłego wieczoru, czy tam miłej reszty dnia. Dzięki za oglądanie. Buziaczki, trzymajcie się i na laski. Cześć, cześć!